Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale Sagi, a w tym odcinku pokażę wam, jak wraz z najlepszym klanem na serwerze dominowaliśmy linię spawna na anarchia.gg. Ponad połowa z was jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, a więc proszę was o zostawienie suba i lajka. A teraz zapraszam was do odcinka. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Możesz tak w miarę szybciej? Tak troszeczkę?
No, <laughs> lecę, czekaj, lecę, lecę. Widzę już, dobra, widzę.
Mhm. To jest ten proces.
Git.
Perłę sypnął.
Git.
Dobra, nie, ej, a gdzie jest mały typ? Tu jest!
Brawo. Brawo, ej, bez kitu jest nigdy Brawo, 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 brawo.
Kitłem! Wiedziałem.
Sami, sami damy radę. Ale mam.
Masz siłkę dwójkę?
Lecę.
Perłę walnął.
Widzę.
Mogę przylecieć szybko.
No miałem falling.
Czyli link.
O.
Ja mu dam. On ci dał.
To jakie cechy jesteście od?
CH4 w cave'ie takim dużym. Jak pójdziesz tam do tyłu i będziesz szedł cały czas... Jak pójdziesz do tyłu i w prawo i będziesz szedł cały czas do tyłu mocno, to dojdziesz do takiego dużego cave'a i my w nim jesteśmy.
O, ja wiem gdzie.
Dojdziesz? Bo on coś gra tak chyba na czas, tak mi się wydaje, wiesz? Jakby zaraz ktoś miał tu przelecieć.
Nie, no spokojnie.
Dobra, dostałem, zrzuciłem sobie strage'a, siłkę sobie rzuciłem.
Siłkę!
Duży cave? Ten taki największy?
Czemu on ma fajerwerki? Ta, duży, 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 no.
Ja ci go knokam.
<laughs> Na sufit strzałę wbiłem, chłopie.
Ale ty się... Dobra.
Na sufit strzała moja poleciała.
Do cave'a tam poszedł.
Nice, nice, czekaj.
Miałem takie lagi, że...
Dobra, wyrwał z Featherfallinga. Kordy, kordy, kordy.
50 na minus 70. 50 na minus 170.
Na minus 170, dobra.
Zawsze dalej. On sobie już zlicza ode mnie. Totem, totem.
Widzę.
Założył buty dopiero, teraz dopiero buty założył, się skapnął. Z, spalił się, spalił się, nice, spalił się.
Padł.
Choruska miał. Nice, ej, GG, GG, GG.
Rózgę miał!
Choruska! W zaciętej dominacji spawna postanowiłem, że sprawdzę, jak działa najnowszy event i poszedłem chwilkę pokopać. Lecimy sobie teraz chwilkę pokopać, może akurat coś dropnie. O! XD! Dobra, i sprawdzamy, co dropnie. Proszę, Anna, proszę, coś Anna może dropnąć. Albo perełki. Dobra, trident. No to nie oddało, nie oddało trident. Dobra, mam ziomka. Co, Ediax? CH9 tył, dawaj, CH9 tył. On chyba sam ode mnie nie wyrobi, tak szczerze. On jakiś mierny jest. Perłę, ale perłę cyknął. Ej, widzę perłę, poczekaj, tył, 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 mocno do tyłu, mocno do tyłu, mocno do tyłu. Perłę jego, mam, ej, jego perłę obok mnie, dosłownie widzę jego perłę.
Twoją stronę.
Poleciała na spawn, na spawn. Dobra, jednak nie. Obok takiego mniejszego jeziora. Czy ile on tych pereł cyka? On jest jakiś specjalny?
Ale zjeb, on perły cykać nie potrafi.
Ty, Kolejna <laughs> poleciało! Kolejna poleciało, tu jest.
On nie, on cykać nie potrafi.
No nie, nie potrafi. Czekaj, tu jest?
Gdzie poleciała?
Tu chyba, tam, do góry na górkę chyba. Tak mi się wydaje, że poleciała.
Dat. Chodź po itemy na lodowisko.
Lecę, lecę, lecę.
36 mieczek.
Ej, dasz, proszę, dasz, dasz.
Chodź i dostaniesz. No da,
O kurde!
No masz.
Ile itów! Czekaj, ja to wszystko pakuję.
Czy, albo słuchaj, może dla ciebie jakieś itemki tu wezmę sobie.
Ja to wszystko pasuję, ja to wszystko ten...
nie wiem. Jak chcesz, bo ja.
Akurat 4-3 będziesz miał.
Dostał Weaknessa.
Nagrywanie. Już nagrywanie włączyłem, więc git. Dobra.
To nie gadajmy, no.
No nie gadajcie, nie lepiej zrobimy.
Ja go z Weaknessa walę.
Dobra, czekaj, ja mu slownessa. Znaczy tego, Featherfallinga chcę mu dać. Dawaj go, mały typ. Dawaj, jesteś teraz lepszy od niego, to jest jakiś bocik. Dobra, dostałeś siłkę, mały typ, dostałeś siłkę, ja się szybko wsadzam na przebiorę.
On nie ogarnia, on nie ogarnia.
Widzę.
Sagi, ty masz.
Króliczy.
Ej, trafić nie mogę, ej, trafić w niego nie mogę, XD.
Ej, on ma Elkę?
Jak coś, daj mały typ, daj mi to.
Dobra, masz siłkę, masz siłkę. Masz siłkę, mały typ. Dobra, wyrwał teraz w końcu.
Słabość ktoś ci rzucił. Dałeś mi siłę 2 i dałeś mi tego.
Ej, bo on wywali te. On ity wywali. Ej, on jest głupi? Czy on jest głupi? Co on próbuje?
Jest głupi, obstawiam, że jest głupi.
Przespałem go wycyk. Nokaj go, nokaj go.
A jak coś daj. Ciszej, jak coś, to mu daj to pod odcinek, żeby to.
No daję pod odcinek, ja to wszystko nagrywam, nie? To jest wszystko już na odcinku.
On już to nagrywa.
No. Dawaj, dawaj, mały typ, lecisz.
Hitłem go.
Masz stręża, masz stręża, masz stręża, masz stręża, masz stręża, masz stręża.
To pa, ty, ja go zrobię. Wali mi przez tarczę, chłopie. To też pójdzie na odcinek, będzie miał banicę.
No jest na odcinek i będzie miał bana, no.
Dobra.
Czekaj, ja go strzelę, bania, dobra, no i GG, no i GG.
Baja. Ej, bo tam nie wiem, czy tam trapa nie ma, wiecie?
Daj siłkę 2, daj siłkę 2. Nie ma, to już.
No, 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 daję, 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 daję. Dostałeś, dostałeś, wal go, wal go, wal go. GG, to już jest dla nas GG, to już jest dla nas GG. Dostałeś, dostałeś drugi raz. Dawaj, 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 wal go.
Że... Oby mu buty nie padły.
Zbiłem mu tarczę, zbiłem tarczę, wal, wal, wal cały czas, wal, wal. Buty mu padły, no.
To ty mu tarcz.
Trochę sad.
Dead.
Dobra, wywalił się, brawo.